Dobra, bo mamy dwadzieścia minut. Także proponuję właśnie dzisiaj ten proces, wewnętrzne połączenie. Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. Czy chcielibyście ten, taki proces przeprowadzić? Co mam na myśli tutaj? Mam na myśli po prostu, że przez najbliższy miesiąc po przeprowadzeniu dzisiaj właśnie tego procesu będziemy zwracać szczególną uwagę o, o, odnośnie wszelkich symptomów, e, informacji e, odnośnie miłości, e, cokolwiek uważamy, e, że jest z tym związane, z tym słowem miłość. Zarówno jeżeli chodzi o nas, jak my przekazujemy naszą miłość i odczuwamy miłość, ale też jakie informacje z zewnątrz do nas będą przychodzić odnośnie miłości. Cokolwiek to słowo dla nas w tej chwili znaczy. Więc po przeprowadzeniu tego procesu, tak myślę, że będziemy odczuwać miłość na zupełnie innym poziomie, na głębszym poziomie i na tak głębokim, ta zmiana nastąpi na tak głębokim poziomie, na ile sobie w tej chwili pozwolimy i ewentualnie jesteśmy gotowi na tę zmianę. Tak? Gotowi? Gotowi na proces? Super. To teraz usiądź wygodnie, możesz zamknąć oczy i zrób teraz kilka głębokich oddechów. Wdech nosem i długi, głośny wydech ustami.
Ty też.
I jeszcze jeden. I jeszcze jeden.
O Jezus, co ty robisz, ty żabko? No,
I teraz skup swoją uwagę na podstawie swojego kręgosłupa i pozwól, by twoja aura się poszerzyła. Niezależnie od tego, czy wiesz, co to jest aura, czy nie wiesz. Po prostu pozwól, by się poszerzyła. I jeszcze jeden oddech. I teraz, by proces zadziałał na możliwie najgłębszym poziomie, proponuję Ci skorzystanie z energii promieniującego światła jedności, którą będę aktywować podczas trwania tego procesu. I jeżeli chcesz, by aktywacja Ciebie dotyczyła, powiedz teraz w myśli: akceptuję to.
Super. I teraz powiedz do siebie. Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. Kiedy myślisz o tej sentencji, gdzie w twoim ciele to czujesz? Które miejsce w twoim ciele reaguje? Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. I oddychaj. I przez chwilę utrzymuj uwagę na tym miejscu swojego ciała. Pozwól sobie dotrzeć do samego jądra tego uczucia i po prostu skupiaj swoją uwagę na tym miejscu. Obserwuj to miejsce. Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. Teraz skupiaj się cały czas na tym miejscu, obserwuj to miejsce, a ja aktywuję promieniujące światło jedności dla wszystkich, którzy wyrazili na to zgodę. Przez moment nie będzie mnie słychać. Super. Dziękuję. Teraz powiedz w myśli: aktualizacja zakończona. Mówiąc aktualizacja zakończona, potwierdzasz, że wszelkie procesy przeprowadzone podczas tego procesu miały miejsce i że się z tym zgadzasz. Świetnie. I teraz powiedz jeszcze raz do siebie. Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. I kiedy myślisz o tej sentencji, gdzie w twoim ciele teraz to czujesz? Jaką zmianę odczułaś? Może poczułaś ulgę? Może łatwiej ci się oddycha? Może zmieniły się twoje odczucia? Jak głęboko odczuwasz teraz tę sentencję? Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. Co się zmieniło? Hmm?
Świetnie. Możesz przeprowadzać ten proces tyle razy, ile zechcesz i pamiętajcie też, by pić bardzo dużo czystej wody, dlatego że to pomoże oczyścić nasz fizyczny organizm w przyswojeniu tej sentencji, ponieważ nasz, nasze komórki róż, również wchłaniają info, informacje. Także takie fizyczne oczyszczenie przez, przez picie wody pomoże, pomoże im przyswoić te informacje. Właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. No i też proponuję, żeby od dzisiaj przez najbliższy miesiąc zacząć, zacząć zwracać uwagę na wszelkie oznaki miłości. Może to być, może odnajdziesz miłość w naturze, może w ludziach, może w sobie i będzie to prawdopodobnie głębszy, inny rodzaj miłości od tej, którą odczuwałaś, odczuwałeś do tej pory. Wystarczy, że się na to otworzysz i sobie na to pozwolisz, ponieważ tak naprawdę miłość jest wszędzie. Jest wszędzie wokół ciebie i zawsze, jeśli y, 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 miłość jest y, zawsze koło nas i nawet wtedy, kiedy tego nie odczuwamy i nie myślimy, ona jest. A dlaczego? Dlaczego? Dlatego, ponieważ miłość jest energią wszechświata. I kiedy świadomie łączymy się z miłością, kiedy celebrujemy miłość i kiedy jesteśmy wdzięczni za miłość, wówczas łączymy się bezpośrednio z sercem wszechświata i podnosimy swoje wibracje do takiego wyższego, wyższego, cudownego i nawet niesamowitego poziomu. Dlatego teraz jeszcze raz wdzięcznością, dokładnie z wdzięcznością w sercu powiedz: właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. Właśnie dzisiaj jestem wdzięczny za miłość. I jeszcze, by jeszcze bardziej, jeszcze głębiej to odczuć, nawet tak jak ja, możesz położyć swoją rękę na swoim sercu i powiedzieć do siebie: właśnie dzisiaj jestem wdzięczna za miłość. Super. Dziękuję.
Także to było nasze ćwiczenie. Ja tutaj Was wyciszyłam, żeby nam nie przeszkadzał e, gdzie, gdzieś dźwięki w tle. O, właśnie. Zaraz spróbuję. O, dobrze. Julita. Już się uczę coraz lepiej tego programu. Nie wiem, czy Mariusza... Od...
Ja się sam, sam już odciszyłem.
Sam się od, <laughs> odgłośniłeś, dobrze.
Tak.
Julitę też. Nie wiem, czy ktoś jeszcze, jeżeli ktoś chce zabrać głos, to po prostu naciśnijcie na mikrofon na dole i wtedy też będziecie mogli mówić, albo możecie pisać na czacie i chciałabym, żebyście podzielili się swoimi odczuciami odnośnie tego ćwiczenia, jeżeli chcecie i możecie.
No, u mnie zauważyłam zmianę w momencie, kiedy um, powiedzieliśmy, że jestem wdzięczna za miłość, e, odczułam takie ciepło w e, okolicy właśnie mostka, gardła. E, Po, po tym odczułam taką ulgę jakby, taką, taki spokój wewnętrzny, właśnie ta zmiana nastąpiła wyraźnie u mnie.
Mhm. Dzięki. Ktoś jeszcze? Możecie na czacie napisać. Na pewno czasami jest bardzo trudno od razu odczuć taką zmianę, zobaczyć zmianę. Ja czasami mam tak, że z perspektywy dopiero potrzebuję więcej czasu, żeby, no, żeby zauważyć pewne rzeczy. W zależności od tego, co dana sprawa dotyczy. Mogę zauważyć, zauważyć, co się dzieje, jaka zmiana następuje u mnie w ciele, w emocjach, w uczuciach, natomiast jeżeli chodzi o zmiany myśli, to dopiero później się to pojawia. Także bardzo jestem ciekawa, no, co będzie się działo w, w tym miesiącu. Proponuję Wam w ogóle wypisanie sobie na kartce, jeżeli chcecie oczywiście, tej, tej sentencji. Jestem wdzięczna za miłość i powieszenie gdzieś, gdzieś, gdzieś w widocznym miejscu, tak żeby sobie to przypominać, żeby naszej podświadomości przypominać o tym. Um, jakieś pytania, wypowiedzi?
Eee, hmm, tak, mogę.
Tak.
Zawsze miałem z tą miłością problem taki, że ze mną jest tak, że ja w momencie, kiedy dostroję się do miłości, dostroję się myślami, e, następuje bardzo głębokie odczuwanie w sercu miłości, co do której jestem pewien, że jest to miłość, no bo po prostu miłość to jest miłość, tego się zdefiniować nie da. Jest to, jest to uczucie, jest to uczucie, które jest rodzajem pewnego wzruszenia, pewnego rodzaju uniesienia wdzięczności i radości, i miłości, i no czegoś, co do czego jestem pewien, że jest to miłość.
Mhm.
Natomiast bardzo często spotykałem się z wypowiedziami, opiniami ludzi, którzy są z kręgów duchowych, którzy mówili o miłości jakieś rzeczy, które są e, e, niezgodne z tym, co ja odczuwam. Czyli mówili, że to takie coś, gdzie spływa na nich coś gdzieś tam z góry, gdzieś nie wiadomo o co chodzi, zupełnie pomijając serce. I zawsze miałem problem, bo, bo to jak gdyby ja do dzisiaj jak gdyby mam pod, przez właśnie tego typu kontakty z takimi ludźmi, wypowiedziami ich, e, e, mam gdzieś taką podświadomą wątpliwość, czy aby na pewno to, co czuję, jest miłością, chociaż wiem, że jest to miłością, bo miłość to jest po prostu miłość i, i wiem, że to jest miłość, to po prostu wtedy, wtedy jest to tak ogromne szczęście, bo u mnie to jest tak, że ja albo, albo tego nie odczuwam, ale w momencie, kiedy się dostroję, są takie momenty w moim życiu, ja potrafię być wiele godzin w takim stanie i na przykład dzieją się wtedy takie rzeczy, że idę na przykład załatwiać gdzieś do urzędu coś i ja czuję miłość w sobie, ogromną miłość, która nie jest nawet do, nie jest do czegoś konkretnie, ale czuję, czuję ten stan i wtedy na przykład dzieją się takie rzeczy, że panie, które coś załatwiają, trafiam na jakichś ludzi, którzy są strasznie otwarci, którzy są w ogóle w jakimś, rezonują z tym strasznie i dzieją się takie rzeczy, które, które są, są wręcz niebywałe. Natomiast, natomiast yy, bardzo często negowano to, że, że bardzo wiele ludzi ze środowisk duchowych zachowywało się tak, jakby miłości nie było, yy, miłości, jakby, jakby siedliskiem miłości nie było serce, czy, czy generatorem miłości nie było serce.
Mm.
Przy czym powiem jeszcze taką rzecz, bo zauważyłem, że, że
Mariuszu, przepraszam, że ci przerywam, bo mamy jeszcze bardzo, bardzo mało, mamy tylko trzy minuty i zaraz się nam wyłączę, dlatego chciałam się ustosunkować tylko do tego, co powiedziałeś.
dobra.
Możemy to kontynuować następnym razem, dobrze?
Słuchaj, sam sobie odpowiedziałeś na pytanie, czy to, co odczuwasz, to jest miłość. Bo idąc, idąc, tak jak mówisz, do urzędu, gdziekolwiek, ludzie są otwarci na ciebie, dlatego że czują twoje wibracje w tym momencie, kiedy jesteś pełen tej miłości. Także mi, mi się wydaje, że każdy z nas odczuwa miłość inaczej. Każdy masz, z nas ma swoje własne, nie wiem, swoją, swoje własne reakcje i jakby metody śledzenia, jak to odczuwa. I, bo każdy z nas jest inny. Także
Tak, ale miłość można odczuwać czymś innym niż sercem.
nie wiem, nie, trudno mi powiedzieć, ale słuchaj, wydaje mi się, że najważniejsze jest to, że, że, że my sami wiemy, że to jest miłość.
No, no a to, no, no,
Niezależnie od tego, jak to interpretujemy, czy to jest serce, czy to jest z góry, czy nie wiem, czy to jest, jeżeli, jeżeli dla danej osoby to jest, ona to uważa za miłość, to dla niej jest to miłość. I to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, co, co się u nas dzieje. Natomiast inne osoby mówią nam o innych możliwościach, prawda? I możemy, możemy to przyjąć, możemy to przyjąć za, ciekawo-, za ciekawostkę, możemy to przyjąć za informację, możemy ten, to próbować coś, coś z tym zrobić, zobaczyć, jak to, jak to u nas wychodzi, ale generalnie fajnie jest zauważyć u siebie, jak to, jak to jest u mnie. Ja w ogóle Cię podziwiam, że w ten sposób interpretujesz miłość, bo ja bym w ogóle prawdopodobnie nie potrafiła nawet tego określić, jak ja odczuwam miłość. Także to jest chyba zadanie, yy, także to jest chyba zadanie dla mnie na następny tydzień, żeby, żeby, żeby zapytać się, siebie, jak ja odczuwam miłość, gdzie i, i, i tak dalej.
ja potrafię. Ja potrafię bardzo dobrze odczuwać.
Także yy, dziękuję Ci bardzo, Mariuszu, za...
Ja mam bardzo dużo do powiedzenia tak w ogóle, tylko ja nie chcę się rozkręcać i zresztą pozwolisz się rozkręcać.
No już dzisiaj, dzisiaj przepraszam Cię bardzo, ale już dzisiaj nie mamy, nie mamy czasu, dlatego że zaraz nam się tutaj spotkanie wyłączy.
Dobra, jest okej. Ale dotknęłaś najważniejszego, najwa-, najważniejszego tematu, jaki istnieje na świecie, we wszechświecie.
Także na koniec bardzo dziękuję. Możemy kontynu- kontynuować następnym razem. Zobaczymy, co do nas przyjdzie. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za dzisiejszą obecność, za to, że odważyliście się, że włączyliście wideo, że byliście tutaj, że rozmawialiście. Dla tych osób, które tylko no, przyszły i, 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 i są z nami i, i obserwują na razie, niektóre osoby tutaj skomentowały, też bardzo was, Wam dziękuję, ponieważ cała ta nasza energia zbiorowa, no fajnie jest, fajnie jest, jak jest więcej osób z nami i to wszystko, wszystko lepiej, lepiej i silniej, silniej działa podczas każdych takich spotkań i procesów. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No i do zobaczenia następną środę o tej samej godzinie.